Cześć, witam Was wszystkich. Ponieważ to jest moja pierwsza lekcja dla Was, to się przedstawię. Jestem Radek, właśnie z panem Kamilem zacząłem współpracę, no, będę nagrywać dla Was filmiki szkoleniowe. Na razie póki co tak, no bo mieszkam daleko, ja aż z Wiednia do Was teraz mówię. Ale mam nadzieję, że dużo z tych filmików wyniesiecie. Ja też się będę starał, żeby były jak najbardziej dla Was wartościowe. Dzisiaj mamy pierwszy temat, czyli związanie i przedstawię parę przykładów właśnie związania z różnych partii bądź pozycji. Dobrze, przechodzę do pierwszego. Mamy taki debiut jak gambit, jak debiut centralny, E4, E5, D4, ED4, hetman bije D4. No już widzicie, że trochę to podpada, no bo hetman tak szybko wyszedł, a zazwyczaj trzeba skoczki wyprowadzać, gońce, nie hetmana. No i teraz takie pytanie po skoczek C6, no już hetman wyszedł, no trudno, stało się. Ale i gdzie byście odeszli hetmanem? Bym was poprosił, żebyście zatrzymali wideo i się zastanowili, jakie by było najlepsze pole dla hetmana. A więc najlepszym polem na hetmana byłoby tu pole E3. No hetman stoi sobie w centrum. Centralna strategia jest zawsze dobra. Za to grubym błędem byłoby podtrzymanie hetmana na diagonali A1, H8, czyli odejście na C3. Dlaczego? Też się chwilę zastanówcie, bo ja zaraz zdradzę rozwiązanie. Zatrzymajcie wideo. A więc jest to gruby błąd, ponieważ następuje goniec B4. Teraz widzicie, że król, hetman i goniec stoją na jednej diagonali, na diagonali E1, A5. No i teraz białe przegrywają partię, bo tracą hetmana. No wymiana hetman za gońca się oczywiście dla białych nie opłaca. No po prostu hetman nie może się ruszyć, ponieważ gdyby hetman gdzieś poszedł, no wtedy zauważycie, że król jest w szachu. No a to jest w szachach niedopuszczalne. Dobrze, przechodzę do następnego przykładu. Teraz mamy nieco inny debiut, będzie to obrona Pirca. Ja chętnie grywam czarnymi tak osobiście. E4, D6, D4, skoczek F6, skoczek C3, C6, F4. No i tu jest taki ruch jak hetman A5, właśnie przygotowany posunięciem C6. To ruch C6 szybko przygotowuje wyjście hetmana na A5. No i jakbyście teraz zagrali białymi, jestem ciekaw, znowu zatrzymajcie wideo, się zastanówcie, jaki byłby tu najlepszy ruch dla białych. No, pozycja wydaje się prosta, ale jest jedno ale właśnie. Mianowicie, no tutaj dobrym posunięciem byłoby goniec D3. Trzeba tego pionka obronić, wbrew pozorom on wisi. Tak wisi. Po skoczek F3 nastąpiłoby skoczek bije E4. Jak widzicie, znowu skoczek białych nie może zbić skoczka na E4, ponieważ król zostanie odsłonięty i będzie w szachu przez hetmana. Dlatego trzeba po prostu obronić tego pionka, zagrać goniec D3. Teraz po skoczek bije 4 można zabić gońcem. Skoczek był związany, ale goniec nie jest związany. No, jeszcze tutaj przypomnę, związanie znowu polega na tym, że skoczek Król i hetman są na jednej diagonali i na przykład tutaj nie ma żadnej figury na D2, która by tą diagonalę przesłoniła. No gdyby tutaj powiedzmy czarny zagrał jakiś ruch G6, biały by zagrał goniec D2, no to już o związaniu nie ma mowy, bo goniec zasłania. No teraz gdyby zbił czarny na E4, poskoczek bije 4, nie ma mowy o związaniu, no bo hetman gońca bić nie będzie, prawda? Dobrze, przechodzę do następnego przykładu. Zadanie trzecie. No i już właśnie tutaj zauważyliście na pewno, że skoczek i król stoją na jednej linii, na linii D, a biały ma wieżę. Ogólnie wieża ze skoczkiem nie wygrywa, ale akurat w tej pozycji jakby wykorzystać położenie czarnych figur, no to można partię wygrać i to bardzo szybko. No zastanówcie się znowu, jaki byłby tutaj najlepszy ruch dla białych. Mianowicie najlepsze i właściwie jedyne jest tutaj wieża D1. Trzeba jak najszybciej zaatakować tego skoczka, który jest związany. No właśnie nigdzie odejść nie może, no bo wtedy król czarnych będzie w szachu. Jest to tym razem związanie od wieży. No a tutaj po takim ruchu jak król D6, no musimy szybko zbić na D4. No podam taki przykład, że gdybyśmy zagrali nieco ślamazarnie, zamiast wieża D1 w tej pozycji król F1, no to następuje król D6. No i teraz co prawda też jest związanie, ale ono nie jest takie efektywne, no bo czarny z tego związania może bardzo łatwo wyjść, zagrać sobie król E5, no i teraz skoczek jest bardzo ładnie broniony tutaj przez króla. Tak, nawet dopuszczalne by było posunięcie król D5. I po król F2 na przykład król E4. Teraz związania nie ma, czarny się właśnie rozwiązał. No tutaj też trzeba trochę uważać, bo gdyby był ruch białych, no to po król E3 mimo wszystko by można było wykorzystać to związanie od wieży. No skoczek by nadal nie może się ruszyć, jak widzicie, a gdy zostanie już dwa razy zaatakowany zarówno przez króla, jak przez i wieżę, no to niestety on padnie. Dobrze, przechodzę do następnego przykładu. Teraz mam nieco inny debiut, taki nietypowy, jest to atak Trompowskiego. Zaczyna się tak: D4, skoczek F6, goniec G5, E6. I teraz jest moje pytanie do Was, czy biały może zagrać E4. Znowu zatrzymajcie, trochę zastanówcie się jak zawsze. Odpowiedź jest taka, tak, biały może zagrać E4, ponieważ skoczek bije E4 się kompletnie dla czarnych nie opłaca, gdyż czarne stracą właśnie hetmana. No taka wymiana jest naprawdę zła, gdy hetman białych jest, a czarnych nie, czarnego hetmana nie ma. No tutaj właśnie znowu wykorzystuję związanie, tym razem jest to związanie od gońca, nie na królu, a na hetmanie. No, ponieważ goniec jest bardziej wartościowy niż hetman, no to możemy mówić o związaniu. Gdyby na przykład tutaj biały zagrał Na przykład gdyby tu czarny zagrał taki ruch jak goniec E7, no teraz o związaniu nie ma mowy, no na przykład po takim ruchu E, jak E5, no to czarny może sobie po prostu odejść, no teraz co najwyżej będzie to wymiana, a nie strata materiału, więc tutaj związania nie ma. Dobrze, przechodzę do następnego przykładu. Teraz będzie to partia obrona sycylijska, wariant czterech skoczków, idzie tak: E4, C5, skoczek F3, skoczek C6, D4, C bije D, skoczek bije D4, skoczek F6, skoczek C3, E6, skoczek z D na B5. Teraz biały skoczek zmierza na pole D6 ogólnie, no to czarny go kryje i teraz mimo wszystko biały gra goniec F4, atakuje pionka. No i związania fajne pojawiają się, gdy czarny wykona taki ruch jak skoczek E5, który właściwie jest błędem, no tylko trzeba to wykorzystać. Trzeba tutaj skupić się nie tylko na pionku na D6, ale i na całej linii D. Mianowicie następuje hetman D4 i się okazuje, że po takim płoszącym posunięciu jak A6 biały może sobie spokojnie wykonać długą roszadę. O co chodzi? Po A bije B5, jak widzicie, tutaj stworzyła się bateria po linii D. Hetman i wieża uderzają w hetmana, który nie jest broniony. Teraz można po prostu zbić na E5, no i czarny nie może odbić DE, no bo następuje mat. Tutaj przypominam, że nawet gdyby powiedzmy biały zagrał jakiś ruch hetman E3, ja wiem, że on jest zły, ale chcę coś przedstawić po H6, tak przykładowo, tak gdyby doszło do takiej sytuacji, teraz też jest mowa o związaniu, no bo wieża jest mniej wartościowa niż hetman, no teraz też czarny nie powinien odbijać na E5, bo następuje strata materiału, dlatego nadal jest mowa o związaniu w tej pozycji. Dobrze, przejdę do jeszcze jednego przykładu. Tutaj mam partię angielską. Jest to też jeden z moich ulubionych debiutów. Zaraz przedstawię, jak mniej więcej idzie. Biały gra w pierwszym posunięciu pionkiem na C4, skoczek F6, skoczek C3, E6, E4, D5. No i jednym z wariantów jest posunięcie E5, taka gra w łeb w łeb, trochę D4, E bije F6, DC, BC, hetman bije F6, D4. Czarny gra sobie E5. I teraz mamy taki sprytny ruch jak skoczek F3, a po E bije D4 możemy zagrać goniec G5. No póki co gramy sobie z tempem. A po hetman E6 szach, no tu już musimy zagrać goniec E2. No my chcemy, wiadomo, rozwijać swoje figurki, tutaj przygotowywujemy roszadę, ale tutaj heca zaczyna się po posunięciu D3. No, jak widzicie, goniec nie może odbić, no bo jest związanie od hetmana tutaj na królu, król będzie w szachu, gdy goniec się ruszy, no a to jest niedopuszczalne, jak już wiecie.
No, bicie na D3 hetmanem też mi się zbytnio nie podoba, no bo goniec tu nadal został, jest ograniczony przez hetmana. Hetman na D3 poskoczek C6, tu gdy czarny obroni mata też stoi tak sobie. Dlatego tutaj trzeba nieco ruszyć głową, no i właśnie jestem ciekaw, czy znajdziecie ten ruch. Znowu naprawdę zastanówcie się, zatrzymajcie wideo, bo zaraz zdradzę rozwiązanie. No jak byście tutaj zagrali? Otóż tu nieoczekiwaniem, bardzo fajnym posunięciem jest roszada. Pojawia się podwójne związanie. Zarówno hetman, jak i pionek nie mogą zbić gońca, się okazuje. Co będzie, jeżeli czarny pionek zbije gońca? Nie, od razu następuje mat. To też jest pewien rodzaj związania. Co prawda tutaj żadna figura na D8 nie stoi, nie można niczego zbić, no ale mat jest wart więcej niż hetman czy wieża, wiadomo. Czyli też jest to związane. No po prostu czarny pionek nie może opuścić linii D. Na tym polega to związanie. Gdyby teraz hetman zbił na E2, no to następuje to związanie wykorzystujące hetmana i króla, czyli następuje wieża E1. No teraz hetman nie ma jak odejść, a tu król zostanie w szachu, gdy się hetman ruszy. No tutaj się powtórzę, znowu jest to niedopuszczalne, dlatego hetman też nie może zbić. Nawet taki ruch jak goniec E7, no, który jest i ideowy, bo zasłania linię E, nie jest najlepszy, no bo po goniec bije D3, tu się zaczynają prawdziwe problemy. No znowu, tu goniec zostanie sam po roszadzie, po wieża E1, już tutaj czarny się musi pogodzić ze stratą materiału, no bo dwie figury uderzają w jednego gońca. Tu jak widzicie, no a tak spokojnie zbić na G5 czarny też nie może, no bo znowu następuje wieża E1. Nadal hetman i król są na jednej linii, wieża atakuje, hetman nie może uciec. No więc znowu tu czarny musi się pogodzić ze stratą materiału. Dobrze, moi drodzy, to by było tyle na ten temat. Bardzo Wam dziękuję na uwagę i zapraszam na kolejne lekcje.